Dzisiaj witam z Bytomia i jesteśmy na targu staroci. I on jest jeden z ostatnich razów tutaj organizowany, bo dzięki decyzji budżetu obywatelskiego będzie on przeniesiony. No więc jest to chyba największa inicjatywa tego typu tutaj w tej części Europy. A ja dopiero jestem na samym początku i już kilka rzeczy przykuło moją uwagę. No więc działamy.
Pierwsza sobota każdego miesiąca jest dla mieszkańców Szombierek dniem szczególnym. To właśnie wtedy teren kompleksu sportowo-rekreacyjnego przy ulicy Frycza Modrzewskiego wypełnia gwar kupców i handlarzy uczestniczących w największym w tej części świata jarmarku staroci. Obecne targowisko składa się z 7 sektorów wystawowych, 4 parkingów oraz 6 punktów gastronomicznych. Wiosną 2023 roku w lokalnej prasie pojawiły się informacje o zmianie lokalizacji jarmarku. Wszystko dzięki głosom obywateli Bytomia, bowiem projekt nowego targowiska zwyciężył w głosowaniu w ramach budżetu obywatelskiego. Warto pamiętać, że każdy z nas, mający meldunek w danym mieście, może raz do roku oddać głos na wybrany przez siebie projekt. Po zakończeniu prac rewitalizacyjnych targowisko będzie odbywało się na terenie dawnego kąpieliska otwartego, w pobliżu dotychczasowej lokalizacji. Zakończenie prac planowane jest na listopad 2023 roku, zatem otwarcie nowego targowiska już za pasem. Przypomnijmy sobie w międzyczasie, jak wyglądał jarmark w czerwcu tego roku.
Koniec, jadę do domu, kupiłam pełno niepotrzebnych rzeczy chyba, płytę winylową, jakąś przedziwną po prostu, i książki, których jeszcze nie znam, ale poznam. No i było super, jestem ciekawa tej nowej lokacji.